Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w God of War. Chodźmy do naszej łodzi. Myślę, że w dniu dzisiejszym wypłyniemy sobie na jeziorko i fajnie by było zająć się kolejnym zleceniem, które byłoby tutaj najbliżej. Tutaj mamy zbadaj wyspy na jeziorze. Tutaj pojawiły się nowe znaczniki. A, to, to nowe, nowe zleconko, które nam wskoczyło, czyli zabij sługi Hel z załogi kapitana. Myślę, że możemy sobie śmiało ustawić to zadanie. Myślę, że też wypadałoby niedługo wskoczyć do sklepu i
Mimir, dlaczego służyłeś Odynowi?
To moja praca.
zobaczyć, czy możemy sobie coś ulepszyć.
A jeśli pragnie się zawodowo doradzać królom, nie można odmawiać również szaleńcom. W tym fachu trudno o posadę. Mój pierwszy pan też był okrutnym sukinsynem, ale nauczyłem się przy nim, że rozum otwiera wiele drzwi, również do komnat królów i bogów. Zaczynałem, będąc niewiele starszy od ciebie. Byłem błaznem i chłopcem na posyłki u króla elfów. Nocami szalałem w lasach z innymi sługami. Zwali nas psotnikami, byliśmy niczym złośliwe skrzaty. Wygłupialiśmy się i płataliśmy miejscowym śmiertelnikom najróżniejsze figle. A dopóki nasze żarty bawiły króla, pozostawaliśmy bezkarni. Ech, pewnego dnia przestały go bawić. Uznałem, że lepiej będzie zwiewać. Na szczęście lata spędzone w drodze zmieniły mnie z beztroskiego obieżyświata w uosobienie cnót, z którymi możesz teraz obcować.
Dobrze zatem. Co my tu mamy ciekawego? A jak się tego pozbyć? Hmm. O! Tu cię mam, cwaniaczku. Świetnie. Dobra, chodźmy najpierw tędy. Dobra, no to się zaczyna.
O ty, co ty masz tutaj, kurczę, taką... Łohoho!
Oni wszyscy należeli do jego załogi? Nieźli twardziele.
Był za nich wszystkich odpowiedzialny.
To miał sporo na głowie.
Boisz się tego?
Eee,
Odpowiedzialności.
o, e, nie, raczej nie. Może kiedyś się bałem, ale teraz już nie.
Co się zmieniło?
No bo gdy tu jestem z tobą, czuję się doroślejszy.
Dobra, tutaj jest jakieś wejście do góry. Może tu u góry coś będzie takiego, co pozwoli mi otworzyć tamtą skrzynię przyblokowaną na dole. O, tu można jeszcze przeskoczyć. Tu jeszcze jest skrzynia. Tu znowu są takie kamloty dziwne, które blokują przejście. Atreusie, co ty się tutaj zwiesiłeś?
Chłopcze, tutaj.
Tak jest.
Jak coś takiego, kurczę, otwierać? W sensie, jak przez to przechodzić, jak to rozwalać?
Dobra, wpisuję do dziennika.
Hmm. Nie wiem, czy jest umiejętność, która nam pozwala to rozwalić. Nie spala się. Nie wybucha. Ewidentnie przeszkadza nam... Ej, dobra, czaję, patrzcie. Czy tam był... Kurde, wydawało mi się przez sekundę, że tam jest ten płomyczek, który musi wybuchnąć. Widzicie? No, patrzcie. Tylko jak tam dojść? W sensie, jak mam to rzucić, żeby... Kurde, no niby tutaj byłoby rozsądnie, ale nie widzę tego stąd. Zbyt daleko. Tu nie mogę przeskoczyć. Kurde. Hmm. Jak to rozwalić? Jakbym się tu wychyliła. Atreusie. A tym?
Hmm. Tak jakbym się mogła najpierw tam dostać i potem tu przejść. Ale muszę ewidentnie z góry zrzucić łańcuch. Kurczę. Dobra, chodźmy najpierw tu zobaczymy. Mogę się wspiąć. Ale z kolei tutaj jeszcze muszę jakoś rozwalić. Patrzcie, tutaj jest. Dobra. A, dobra, czaję. Yy, wejdę tu na górę i z góry pewnie będzie taka możliwość. To byłoby logiczne. No mam nadzieję, że dobrze myślę. Tu mogę się wyżej wspiąć. Mam jakąś chorągiewkę. Szczelina. Co to robi? O. Ale nie mogę tu doskoczyć przecież. Ciekawy mechanizm. Chodźmy wyżej zatem. I z tej wysokości będziemy szukać, jakby
Hej, kolejne palenisko.
Zapewne chcesz je rozpalić.
się przedostać.
Mogę?
Kolejny.
O, niezłe.
Niezły widoczek. O, czekajcie, tutaj... Hej, nie widać stąd, nie wierzę w to. A myślałam, że mam taki chytry plan.
Chłopcze!
Tak jest. Fejkia. Dobra, wchodzimy. Dawaj!
Nie do wiary. Jesteście żywi?
Kolejny duch.
Tak, kolejny duch.
Wybuchowe ogniste rękojeści, legendarny przedmiot rękojeść ostrzy. Niewielka szansa na wywołanie ognistej eksplozji, która przy każdym trafieniu ostrzami zadaje obrażenia od ognia wszystkim pobliskim wrogom. Uuu. Trochę dużo sz- więcej szczęścia, mniej obrony. No ale czy to cokolwiek mi daje? Hmm. Trochę się zastanawiam, bo niby są legendarne, ale chyba się wstrzymam.
Witaj.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem na tych wyspach kogoś, kto nie byłby martwy czy wynaturzony.
Co masz na myśli?
Pustka, drogi chłopcze. Pustoszy tę ziemię, przybierając na sile z każdą zimą.
Dlaczego tak się dzieje?
Nie jestem pewny, ale chyba zaczęło się od przybycia węża świata i potopu, który później nastąpił. Wielu utonęło, w tym ja, a potem trupy powstały z martwych.
Możemy ci jakoś pomóc?
Chłopcze!
Chciałem tylko znów z kimś porozmawiać. Spełniliście to życzenie. Dziękuję.
Wypaczone szczątki, legendarny przedmiot. Mistyczne szczątki nieszczęśnika, który zginął na morzu, wykorzystywany do ulepszania rękojeści wszechstronnego wojownika. No dobra. Uwolnione duchy, dwa z czterech. Tutaj niby jeszcze jest taka skamielina, ale przejście widzę, że jest... Dobra, tu mogę zjechać w dół, ale tutaj też mogę. A, dobra. Byłam przekonana, że z góry będzie można tutaj rozwalić. O, patrzcie, kolejna łezka.
Tchnienie Ymira, rzadki przedmiot rękojeść topora. Niewielka szansa na wywołanie eksplozji mrozu przy każdym trafieniu toporem. Zobaczmy. Zwiększa szczęście i runy, ale zmniejsza obronę i siłę. Więc nie skorzystam. Tu sobie upuśćmy. Czyli jednak od tej strony. Dobra. A my sobie jeszcze raz wejdziemy na górę, ponieważ tam było jeszcze inne przejście. Co ciekawe. Mnie jeszcze to zastanawia. Czy ja tu mogę doskoczyć? Nie. Co to są za machiny? Czy one się tylko góra-dół przenoszą, a nie mogą się tu przybliżyć? Ej, <laughs> czaicie to? No ale nie powiem, chciałabym tę runę tu, Boże, runę, tę dziurę ogarnąć. Zjedźmy z powrotem, ja to sobie obniżę na fulla. Tu widzę, kurczę, sporo różnych możliwości na jednej wysepce. Ej, no. A jak będzie wyżej, to nie mogę? Jakby ona jest na tej wysokości. Ale w ten sposób nie mogę wjechać do góry. Co jest? A jak tu podjadę, no to jestem za wysoko. Co za bzdura. A że teraz mam to obniżyć? Żebym mogła... A, dobra, czaję. To po co jest ta trzecia?
Teraz mnie to zastanawia, czy na tej trzeciej też coś jest. No bo bez sensu, jakby były, było ich tyle, a było można skorzystać tylko z dwóch. Obczaję to, bo może tam mamy coś rzadkiego. Obniżmy ją. Co mi to dało? Coś na pewno. A tu coś jest.
Ojcze, spójrz na to.
Już patrzę, Atreusie, co ty tam widzisz? Czyżby kruka? Gdzie ty patrzysz, Atreusie? Na pewno tu jest jakieś przejście, zobaczcie. Tu jeszcze nas nie było. A jeszcze muszę pamiętać, że... Kurde, no. Tam jeszcze było drugie przejście. Co mi to da? Aha, dobra.
Kolejne imię. Gunr!
Kolejna walkiria. To nie przypadek. Kto wyrył imiona na palenisko?
<laughs> Ożysz.
Cofnij się! Luma! Uważaj, ojcze!
Dobra, zjadę tu na dół, zobaczymy, co tutaj się kryje. Bo mnie jeszcze interesuje, co tam będzie po drugiej stronie. A, okej, czyli tutaj mogę sobie po prostu płynąć dalej. A, i jeszcze mamy dodatkowo trochę srebra. Dobra, wróćmy. Ej, mam nadzieję, że mi się teraz uda tu wrócić. Nice. To w ogóle wygląda, jakbym mogła się przedostać. Mogę tu dojść? Bez sensu. Te beczki wyglądają, jakby chciały, żebym je rozwaliła, więc trochę mnie to zastanawia. Ej, bez jaj. Muszę to jeszcze bardziej obniżyć. Dobra, to do góry. A to obniżamy podwójnie. A nie. Ja to muszę podwyższyć przecież, kurczę, żebym się stąd wydostała. Na fulla.
Ojcze, tutaj.
Co, Atreusie? Co ty tam widzisz?
Zbadajmy to drugie przejście. Ej, tu jeszcze jest skrzynia u góry. Jak się dostać do skrzyni? Ewidentnie wygląda, jakby tam była skrzynia. Jak się tam wspiąć? Po czym? Co ciekawe. Patrzcie. Kurde no. Nie zauważyłam tego za pierwszym razem. Jednak czasami warto jest przejść dwa razy te lokacje, żeby zobaczyć, czy oby na pewno wszystko zgarnęliśmy. A teraz chodźmy tu. Ale bym padła, jakby się okazało, że tu się nie da przejść. Ojejku. Żelazna zatoka. No dobrze, moi kochani, a tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!